Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, aby żadna świetna przygoda misia Brązusia już cię nie ominęła. Baw się razem z nami. Jest takie piękne miejsce zwane Krainą Uśmiechu. W tej niesamowitej krainie żyją różnokolorowe stworzenia o imionach kolorki. Każdy kolorek ma inny kolor i niesamowite zdolności. I wszyscy przyjaźnią się i bawią razem. Najważniejszym miejscem w Krainie Uśmiechu był Wesoły Park. To właśnie tam kolorki spotykały się każdego dnia, aby wspólnie bawić się i cieszyć życiem. Jednak pewnego dnia jeden z kolorków, zielony, poczuł się smutny. Zielony miał talent do tańca. Lubił kręcić się, skakać, ale tego dnia zielony stał pod drzewem, czując się opuszczony. Wtedy do zielonego podszedł żółty o imieniu Słoneczko. Słoneczko miało promienne usposobienie i zawsze starało się rozjaśnić dni innych. Zapytało więc: czemu jesteś taki smutny, zielony? Zielony westchnął i odpowiedział: czuję się samotny. Myślałam, że nikt nie chce się ze mną bawić, bo nie umiem się bawić tak jak inni. Słoneczko uśmiechnęło się promiennie i powiedziało: Zielony, każdy z nas jest różny i ma swoje szczególne talenty, ale to właśnie te różnice pokazują, że jesteśmy wyjątkowi. Przyjdź z nami do Wesołego Parku, a pokażemy ci, jak bawić się razem w naszym własnym stylu. Zielony zawahał się, ale zdecydował spróbować. Kiedy wszedł do Wesołego Parku, zobaczył, że każdy kolorek robi coś innego. Niektórzy malowali piękne obrazy, inni skakali na trampolinach, a jeszcze inni grali muzykę na różnych instrumentach. Zielony zaczął tańczyć po swojemu, robiąc skomplikowane kroki i figury. I ku jego zdziwieniu inne kolorki dołączyły do niego. Zaczęli tańczyć razem, tworząc najpiękniejszy taniec, jaki kiedykolwiek widzieli.
Z każdym dniem Zielony uczył się czegoś nowego od innych kolorków, a jednocześnie dzielił się swoją pasją do tańca. Wkrótce cała kraina uśmiechu była pełna śmiechu, muzyki i tańca. W krainie uśmiechu był piękny letni dzień. Słoneczko na niebie świeciło jasno, a niebo było bezchmurne. A to wszystko dzięki kolorom, które tworzyły cały ten klimat. To był idealny czas na zabawę na świeżym powietrzu. Zielony i jego nowi przyjaciele zdecydowali się zorganizować specjalny dzień pełen ciekawych ćwiczeń i zabaw na świeżym powietrzu. A do zabawy dołączył oczywiście także miś Brązuś. Brązuś miał pomysły na fajną zabawę. Wszyscy zebrali się na łące w wesołym parku, a miś Brązuś przyniósł ze sobą wielki kosz pełen piłek, worki do skakania, linę, frisbee i skakanki. Zielony i kolorki byli podekscytowani nowymi zabawami na świeżym powietrzu. A Brązuś miał na myśli coś, co wydawało się całkiem zwariowane. Wyścig w workach. Postanowił, że każdy z kolorków i on sam założy na siebie wielki, kolorowy worek i będą się ścigać wszyscy po łące. To miała być najśmieszniejsza zabawa, jaką kiedykolwiek próbowali. Najpierw wszyscy musieli wybrać swoje worki. Były one tak duże, że każdy kolorek musiał wejść do worka po główkę i nogi wystawało mu z góry. Miś Brązuś wybrał worek w kolorze brązowym, a zielony miał oczywiście worek zielony. Pozostałe kolorki mieli worki w różnych kolorach, tworząc kolorowy rajd. Kiedy wszyscy byli gotowi, miś Brązuś krzyknął: Gotowi do startu? Uwaga! Już! I tak rozpoczęła się najdziwniejsza i najśmieszniejsza rywalizacja w historii Krainy Uśmiechu. Kolorki w workach zaczęły tańczyć na łące, próbując utrzymać równowagę. Było to jednak trudniejsze niż się wydawało, ponieważ worki były tak duże, że czasem kolorki wpadały na siebie i przewracały się. Wszystko to wywoływało ogromną dawkę śmiechu. Miś Brązuś prowadził, skacząc jak brązowa kula, ale nagle przewrócił się na bok, wybuchając śmiechem. Zielony próbował tańczyć z workiem na głowie, co było jeszcze trudniejsze, ale również bardzo zabawne.
Po kilku minutach śmiechu, skoków i wywracania się wszyscy osiągnęli metę. Chociaż nie było to zbyt dokładne, ponieważ wszyscy byli zakręceni i zaplątani w worki. Kiedy się zatrzymali, kolorki i miś Brązuś opadli na trawę ze śmiechu. To był jeden z tych momentów, które sprawiają, że przyjaźń jest jeszcze cenniejsza. Wspólna zabawa i śmiech łączą w wyjątkowy sposób. Zabawa w workach była tak zabawna, że postanowili ją powtarzać co tydzień. Stała się ona tradycją krainy uśmiechu, przypominając wszystkim, że czasem trzeba się troszkę zakręcić i potknąć, żeby zrozumieć, że życie jest najpiękniejsze, gdy jest właśnie pełne śmiechu i radości. Możesz sobie wyobrazić, jak śmiesznie wyglądał ten wyścig w krainie uśmiechu i jakie były reakcje kolorków i misia Brązusia. A może i ty spróbujesz skoków w workach? Skacz, baw się i śmiej. Niech ta zabawa trwa jak najdłużej. Zielony, Słoneczko, Miś Brązuś i reszta kolorków postanowili zorganizować kolejną zabawę, tym razem w przeciąganie liny. Miś Brązuś, który był nie tylko miły i przyjazny, ale także niesamowicie silny, został wybrany na kapitana drużyny pierwszej. Zielony i Słoneczko zostali kapitanami drużyny drugiej, kolorków. Teraz trzeba było podzielić się na dwie drużyny, kolorowe koleżanki i słoneczne skoczki. Każda drużyna stanęła po przeciwnych stronach wielkiej, kolorowej liny. Miś Brązuś z uśmiechem na twarzy powiedział: Teraz zobaczymy, która drużyna jest silniejsza. Gotowi do startu? Trzy, dwa, jeden, zaczynamy! Zaczęła się rywalizacja. Wszyscy ciągnęli linę z całych sił. Na początku wydawało się, że kolorowe koleżanki tracą przewagę, ale z czasem słoneczne skoczki zaczęły tracić energię. Miś Brązuś okazał się niesamowicie silnym przeciwnikiem. Jego siła wynikała nie tylko z jego ogromnej mocy fizycznej, ale także z jego wspaniałej duszy i determinacji. To było widoczne w jego uśmiechu i radosnym podejściu do zabawy. Skoczne skoczki i kolorowe koleżanki, pomimo że się bardzo męczyli, nie przestawali się śmiać i zachęcać się nawzajem. Kolorowe koleżanki zaczęły odnosić przewagę, aż w końcu słoneczne skoczki musieli puścić linę. Kolorowe koleżanki wygrały!
Zabawa w przeciąganie liny była niesamowita i pełna radości. Po zakończeniu zawodów wszyscy przyjaciele ściskali się i gratulowali sobie nawzajem. Miś Brązuś, pomimo tego, że przegrał, uśmiechał się od ucha do ucha i powiedział: To była rewelacyjna zabawa. Dziękuję, że mogłem z wami rywalizować. Ta zabawa pokazała, że chodzi przede wszystkim o wspólną radość i zabawę, a nie o to, kto wygra. W Krainie Uśmiechu wszyscy byli zwycięzcami, bo każda zabawa była okazją do budowania przyjaźni i tworzenia wspaniałych wspomnień. Następnie przyszedł czas na zabawę w chowanego, w której kolorki i miś Brązuś zmieszali się wokół drzew i krzaków, próbując się odnaleźć. To było niesamowite, gdy wszyscy próbowali znaleźć najlepsze miejsca do ukrycia. Po kilku rundach w chowanego przyszedł czas na zabawę frisbee. Miś Brązuś rzucał frisbee, a kolorki próbowały je złapać w locie. Było wiele śmiechu i okrzyków zachwytu, gdy frisbee krążyło w powietrzu. To był kolejny fantastyczny dzień w Krainie Uśmiechu. Na koniec przyszedł czas na piknik na trawie. Kolorki przygotowały pyszne przekąski, takie jak kolorowe owoce, orzechy, było też trochę miodu. A miś Brązuś opowiadał zabawne historie. Wszyscy śpiewali piosenki i tańczyli. Ten dzień w Krainie Uśmiechu był niezapomniany. Kolorki i miś Brązuś nauczyli się, że wspólna zabawa na świeżym powietrzu może sprawić, że stają się jeszcze bliższymi przyjaciółmi. Zrozumieli, że razem mogą odkrywać wiele wspaniałych przygód i spędzać czas pełen radości i uśmiechu. I tak kraina uśmiechu stała się jeszcze bardziej uśmiechniętym miejscem, a zielony, słoneczko, miś Brązuś i wszystkie inne kolorki bawili się razem, ciesząc się każdym dniem i wspólnymi przygodami. Dni w Krainie Uśmiechu płynęły szybko, a przyjaciele coraz bardziej zbliżali się do siebie. Każdego dnia wymyślali nowe, ciekawe zabawy. Jednego dnia postanowili zorganizować wielki festyn pełen konkursów i zabawy. Na festynie były różne stanowiska, gdzie kolorki mogły pokazać swoje umiejętności. Były konkursy w rzucaniu piłką do celu, biegi na torze przeszkód, skakaniu na skakance i skakaniu w workach.
Miś Brązuś również brał udział w tych niesamowitych zabawach i konkursach. Ale najważniejsze było to, że wszyscy uczestnicy festynu świetnie się bawili, niezależnie od wyników. Każdy mógł poczuć się zwycięzcą, ponieważ festyn był okazją do wspólnej zabawy. A na koniec festynu Miś Brązuś przygotował niespodziankę dla wszystkich. Wyjął ze swojego kosza wiele kolorowych balonów, nadmuchał je i rozdał każdemu kolorkowi. Każdy miał swój własny balon i wiedział, że teraz będą mogli wziąć udział w ostatniej zabawie. Zabawa polegała na tym, że kolorki i Miś Brązuś puszczali swoje balony, które wzbijały się wysoko w niebo, tańcząc w powietrzu. To był cudowny widok. Balony w różnych kolorach latały na niebie, tworząc tęczową fontannę kolorów. Kiedy balony zaczęły opadać, kolorki i Miś Brązuś uśmiechali się do siebie. Wiedzieli, że ta wspólna zabawa była wyjątkowa i że są naprawdę szczęśliwi, mając tak wspaniałych przyjaciół. W Krainie Uśmiechu każdy dzień był dniem pełnym uśmiechu i radości. Przyjaciele dobrze wiedzieli, że niezależnie od tego, jakie różnice ich wyróżniały, byli razem silniejsi i szczęśliwsi. A po zachodzie słońca kolorki i Miś Brązuś siedzieli na trawie, patrząc na gwiazdy na nocnym niebie i marząc o kolejnych przygodach, które ich czekają. Bajka w Krainie Uśmiechu pokazuje nam, że każdy jest wyjątkowy i ma coś wartościowego do podzielenia się z innymi. Wspólna zabawa i akceptacja różnic są kluczem do szczęśliwego życia. Pamiętaj więc, kiedy poczujesz się smutny, wystarczy dołączyć do zabawy i cieszyć się razem z innymi. Bo w Krainie Uśmiechu każdy dzień jest dniem pełnym uśmiechu i radości. Teraz możesz dołączyć do Krainy Uśmiechu i bawić się razem z nami i z Misiem Brązusiem. Możesz marzyć o własnych przygodach i przyjaciołach w Krainie Uśmiechu. Baw się dobrze i ciesz się każdym dniem. Jeśli Ci się podobało, zostaw proszę łapkę w górze i do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.